Zestawienie tych dwóch współczesnych filozofów nie jest rzeczą łatwą. Jednym z powodów jest oczywiście rozległość problematyki oraz bogactwo twórczości tak polskiego, jak i francuskiego myśliciela. Jednakże próbując dokonać jakiejś, jakiegoś zestawienia, na potrzeby tego wystąpienia proponuję przyjąć jako centralny punkt odniesienia filozofię człowieka. Nie narażając się bowiem na krytykę, można przyjąć, że filozofia człowieka dla obydwu myślicieli stanowi sam rdzeń filozofii. Więcej, w oparciu o nią można także pokazać, wychodząc od metody, a kończąc na zagadnieniach religijno-teologicznych, podobieństwa, różnice, punkty wspólne oraz zasadnicze rozbieżności. W tym sensie spór o człowieka, który obaj toczyli z wieloma przeciwnikami, będzie traktowany jako punkt odniesienia całej ich filozofii. Można na początku postawić pytanie, co stanowi tło, z którego wychodzą i do jakiej tradycji i w jakiej, w obrębie jakiej tradycji daje się umieścić. Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że Tischner i Ricoeur prowadzili liczne spory i każdy z nich w nieco odmienny sposób wchodził w filozofię człowieka. Znaczenie też miał oczywiście kontekst, w jakim się to odbywało. Tischner, jak wiemy, prowadził liczne debaty. Do tych głównych należą z jednej strony spór z marksizmem, z drugiej spór z tomizmem. Robił to przynależąc do szeroko rozumianej szkoły fenomenologicznej. To właśnie dzięki spotkaniu z Romanem Ingardenem, lekturze dzieł fenomenologów, Tischner mógł rozwinąć swoją filozofię człowieka. Innymi słowy, wpływy Ingardena, Husserla, Schellera, Heideggera i innych miały w tym wypadku decydujące znaczenie. Pozycja Tischnera jako fenomenologa nie jest wszelako zupełnie taka jednoznaczna, bowiem na tle toczonych w tej szkole sporów, takich jak idealizm, realizm, historyczność, a czasowość doświadczenia, spór o ja transcendentalne i tak dalej, w które wpisują się jego poglądy, wiele rzeczy pozostaje do wyjaśnienia. Pomijając jednak teoretyczne rozstrzygnięcia, trzeba powiedzieć, że z całą pewnością to prawdziwy mistrz fenomenologicznych opisów, wirtuoz metody. Metoda ta, operująca na bezpośrednim doświadczeniu, została szczególnie w późniejszej fazie jego twórczości uzupełniona inną składową. Tischner, dokładnie rzecz ujmując, specyfika tej metody polega na tym, że Tischner z jednej strony przeprowadzał analizy fenomenologiczne interesujących go zjawisk, z drugiej strony te analizy zostały włączone w obręb historycznych polemik mających swoją tradycję. Tym sposobem łączył on fenomenologię operującą na doświadczeniu z hermeneutyką badającą zagadnienia historyczne. Jeśli chodzi o Ricoeura, to jego przynależność do szkoły fenomenologicznej jest niewątpliwa, ale ma nieco inny charakter. Z fenomenologią spotkał się on poprzez lekturę tekstów Husserla, nie, za, nie zaś jak Tischner przez spotkanie z jego uczniem. Dokładniej rzecz ujmując, na seminarium Gabriela Marcela pokazano mu angielskie tłumaczenie dzieła Husserla. Ponadto kontekst, z którego wyszedł, był inny. Wiązał się on z wpływem Kanta i neokantystów Lachelier i Lagneau, o których pisał pracę magisterską. Przypomnę, że Ricoeur przynależy do tradycji filozoficznej, w której wyróżnić można trzy główne elementy. Po pierwsze, sytuuje się ona w linii tradycji filozofii refleksyjnej. Po drugie, pozostaje w zależności od husserlowskiej fenomenologii, jej nieidealistycznej odmiany. I po trzecie, jest hermeneutyczną odmianą tej fenomenologii. Teraz krótko, czym jest ta filozofia refleksyjna? Otóż przez filozofię refleksyjną należy rozumieć pewien sposób myślenia zapoczątkowany przez Sokratesa. W czasach nowożytnych był on reprezentowany przez Kartezjusza, Kanta, Main de Birana i postkantowską filozofię, którymi reprezentantami byli Lachelier i Lagneau, a w dwudziestym wieku najwybitniejszym jej przedstawicielem był Jean Habert. Co ją takiego charakteryzuje? Otóż najbardziej podstawowe problemy owej tradycji dotyczą możliwości rozumienia siebie jako podmiotu rozmaitych czynności, a więc poznawczych, wolicjonalnych, wartościujących i innych. Refleksja jest tutaj rozumiana jako pewien akt zwrócenia się do siebie, dzięki czemu podmiot ujmuje w intelektualnej jasności i pełnej moralnej odpowiedzialności pewną zasadę jednoczącą operacje, w których się rozprasza i zapomina o sobie. A zatem charakterystyczną rysą tej filozofii jest poszukiwanie autentycznej subiektywności po, poprzez refleksję nad samym sobą. Takim wzorcowym przypadkiem formuły filozofii refleksyjnej jest Kantowskie ja myślę, które powinno towarzyszyć wszystkim, których powinno towarzyszyć wszystkie moje przedstawienia, działania i tak dalej. Właśnie po tym rozpoznaje się ową filozofię refleksyjną. No ale powstaje pytanie, w jaki sposób owo ja rozpoznaje ja myślę, rozpoznaje samo siebie. I tutaj właśnie fenomenologia, jeszcze bardziej hermeneutyka, stanowi po pierwsze radykalizację, a po drugie transformację tej wyjściowej filozofii refleksyjnej, która szczególnie w dwudziestym wieku spotkała się z bardzo radykalną krytyką różnych szkół myślenia, psychoanalizy, strukturalizmu, Heideggera, filozofii języka i innych. Gdybyśmy mieli tą refleksyjność jeszcze raz określić, to można by to ująć w ten sposób, że o ile z, z charakterystycznym dla filozofii refleksyjnym pragnieniem pewności, yy, przejrzystości w stosunku do samego siebie, jeśli z, z tym pragnieniem zacznie łączyć się krytyka wprowadzona w dwudziestym wieku, to można powiedzieć, że ja myślę, ja wiem, kim jestem, nie staje się początkiem, tylko celem, do którego się dąży. To jest taka charakterystyczna przeróbka tej, tego, tej składowej refle-, refleksyjnej, która, która miała miejsce u Ricoeura. Ale ta uprawianą przez siebie fenomenologię, jak powiedziałem, Ricoeur nazywa fenomenologią hermeneutyczną. W tym sensie sytuuje się w obrębie ta tradycji, do której należą Schleiermacher, Dilthey, Heidegger i Gadamer. I to obok filozofii refleksyjnej i fenomenologii jest trzecia składowa jego stanowiska. Co ono takiego podkreśla? Znaczy przede wszystkim podkreśla ono, że istnieje pewna zależność czy współzależność między fenomenologią i hermeneutyką. Na czym ona najkrócej mówiąc polega? Otóż naj, takim najważniejszym fenomenologicznym założeniem hermeneutyki jest przekonanie, że wszelkie pytanie dotyczące jakiegokolwiek bytu jest pytaniem o sens tego bytu. Czyli pytanie o sens to jest najbardziej ogólne założenie hermeneutyki. Ponadto hermeneutyka zwraca się w stronę tego, co Gadamer nazwał językowym charakterem doświadczenia. Ten warunek językowości ma swoje założenie w ogólnej teorii sensu i oznacza, że doświadczenie, jakiekolwiek by nie było, może być wypowiedziane, więcej, wymaga, aby o nim mówić, aby zostało przeniesione w język. Powstaje jednak pytanie, czy opowiadając się za postawą fenomenologiczną, Zrywającą z postawą naturalną na rzecz sensu, nie wybiera się świadomości, w której wydarza się sens, czyli idealistycznej filozofii. Otóż Ricoeur uważa, że istnieje u Husserla taki etap fenomenologii, kiedy znaczenie, świadomość i intencjonalność są tak wypracowane, że redukcja nie funkcjonuje w idealistycznej postaci. Łączy się to z tezą o intencjonalności, która wyraźnie podkreśla, że sens jest dla świadomości, że żadna świadomość nie jest świadomością siebie, zanim wcześniej nie jest świadomością czegoś, ku czemu przekracza siebie. Takie stwierdzenie określa wyższość sensu nad świadomością samego siebie. Krótko mówiąc, podmiot poznaje siebie nie bezpośrednio, lecz poprzez sens, ku któremu wybiega. Sens ten może być utrwalony i dany przyswo- do przyswojenia w rozmaitych formach językowych. Otwiera to możliwość dla teorii interpretacji tekstów. Ricoeur w wielu swoich pismach rozwijał i pokazywał, jak to funkcjonuje. To przypomnienie, krótkie przypomnienie, uwidacznia pierwszy raz podobieństwa i różnice, jakie istnieją między obydwoma myślicielami. Przede wszystkim, jeśli można tak powiedzieć, Tischner jest lepszy w konkretnych analizach fenomenologicznych, Ricoeur z kolei bardziej systematyczny i dbający o metodologiczną świadomość. U Tischnera można też dostrzec większą sympatię dla idealistycznego Husserla, w tej kwestii Ricoeur był bliższy Ingardenowi. Ricoeur wyraźnie podkreśla refleksyjny charakter fenomenologii, fakt, że wpływ na jej powstanie miał neokantyzm. Ta część wpływów jest u Tischnera nieobecna. Zasadnicza różnica jednak tkwi w roli, jaką językowi wyznaczał Ricoeur. Rozważania nad językiem zajmują u krakowskiego filozofa niewiele miejsca, podczas gdy u Ricoeura to zasadnicza składowa jego filozofii. Jak już powiedziałem, filozofia człowieka stanowi samo sedno refleksji jednego i drugiego myśliciela. Jakie, w jaki sposób zatem myślą oni o człowieku? Jak kształtowały się ich poglądy? Co ich różni, a co mają wspólnego? Przede wszystkim Tischner i Ricoeur przy charakterystyce człowieka odwołują się do pojęcia osoby. Człowiek to dla nich osoba. Obaj, co warto zaznaczyć, odrzucają klasyczną jej definicję sformułowaną w średniowieczu i mówiącą, że osoba to indywidualna substancja rozumnej natury. Trzeba też powiedzieć, że tak Tischner, jak i Ricoeur, dla Tischnera i dla Ricoeura osoba nie jest substancją.
Czyli odrzucają klasyczne, substancjalistyczne jej pojmowanie. Jak wobec tego należy to pojęcie rozumieć? By na, nie, by na to pytanie odpowiedzieć, jeszcze raz podkreślę, trzeba zaznaczyć to, że do sformułowania ich własnego stanowiska wiodła droga związana z polemikami, które wpłynęły na ewolucję ich samych, ich własnych poglądów. Zacznę od Tischnera. W przypadku Tischnera jego poglądy można podzielić na wczesnego z takich tekstów jak Świat ludzkiej nadziei, Myślenie według wartości oraz późnego autora filozofii dramatu i sporu o istnienie człowieka. W pierwszym okresie swej twórczości Tischner rozumiał osobę jako byt dla siebie, której centrum stanowi ja aksjologiczne. Pojęcie bytu dla siebie, jak wiadomo, pochodzi od Hegla, lecz w dwudziestym wieku jego znaczenie zostało zmodyfikowane przez Jean-Paul Sartre'a. W jednym i w drugim przypadku wskazuje ono przede wszystkim na wolność, choć nie tylko, jak wiadomo. Drugie z wymienionych pojęć zostało wypracowane przez Tischnera w kontekście analiz związanych z poglądami Husserla, lecz głównie Maxa Schellera. Wczesną tischnerowską koncepcję z grubsza zatem można scharakteryzować, odwołując się do trzech elementów. Po pierwsze, powstała ona w oparciu o aksjologię, czyli ogólną teorię wartości. Wartości, zdaniem Tischnera, stanowią tutaj środowisko, miejsce życia właściwe człowiekowi. Człowiek żyje pośród wartości i stanowią one tło jego egzystencji, a nawet, jak powie, człowiek jest tworzywem dla wartości. Po drugie, człowiek jako istota wolna, jako byt dla siebie, posiada swoiste centrum, którym jest właśnie owo ja aksjologiczne, którego pełną charakterystykę w bardzo, znajdujemy w bardzo ciekawym tekście zatytułowanym Impresje aksjologiczne. I po trzecie wreszcie, niezwykle ważną rolę odgrywa doświadczenie drugiego człowieka. Doświadczenie to jest kluczowe, ponieważ dzięki niemu rodzi się ludzki zmysł moralny, a wraz z nim świadomość aksjologiczna, kluczowa dla bycia sobą i dla otwarcia się na wartości. A zatem osoba jako byt dla siebie potrzebuje świata wartości jako swego środowiska, doświadczenia drugiego człowieka oraz podmiotowego ja, które jest aksjologiczne. Z takiego ja aksjologicznego wyłaniają się dwie przeciwstawne sobie formy życia. Jedna jest duchową negacją tego życia, druga stanowi prawdziwe tworzenie, trwanie i rozwój. Duchową negację niosą takie doznania jak strach, trwoga, nostalgia, a szczególnie rozpacz, oznaczająca negatywny biegun życia. Drugą stanowi prawdziwe tworzenie, trwanie, rozwój. Wtedy to ja aksjologiczne, odpowiadając na przyciąganie wartości pozytywnych, dokonuje nieustannego tworzenia samego siebie. Oczywiście podstawą tej aktywności i czymś, co się przeciwstawia rozpaczy, jest nadzieja.
Późny Tischner z filozofii dramatu i sporu o istnienie człowieka także posługuje się pojęciem osoby, ale nadaje mu nieco inne znaczenie. Ta zmiana łączy się z ogólną zmianą jego filozofii, w której po pierwsze następuje przejście od aksjologii do agatologii, czyli metafizyki dobra. Po drugie, zmiana pierwsza łączy się z drugą, polegającą na skupieniu całej uwagi na relacji ja-ty, która jest konstytutywna dla tego, kim w ogóle jest człowiek. Trzeba zatem rozróżnić dwa rodzaje doświadczeń: agatologiczne i aksjologiczne. Pierwsze, sądzi Tischner, jest bardziej podstawowe, bowiem, jak mawiał, odsłania ono negatywną stronę wszystkiego, co nas otacza. Dopiero po tym doświadczeniu, czy może raczej w oparciu o nie, przychodzi doświadczenie aksjologiczne, którego rdzeniem jest, cytuję, jeśli chcesz, możesz. Wtedy to staramy się dostrzec, co konkretnego trzeba zrobić, komu i w jaki sposób pomóc. Z tych dwóch doświadczeń agatologiczne jest doświadczeniem odsłaniającym negatywną stronę wszystkiego, co nas otacza, braki i niedoskonałości. Doświadczenie aksjologiczne z kolei jest doświadczeniem projektującym wydarzenia mogące zaradzić tragedii, a tym samym zakłada ona nadzieję, poczucie siły, istnienie zmysłu rzeczywistości, który odsłania to, jakie wartości są tu i teraz możliwe do zrealizowania. Bardzo ciekawe, że w filozofii dramatu i sporze, szczególnie w sporze o istnienie człowieka, wątek agatologiczny to jeden z centralnych tematów. Można nawet bez zbytniej przesady powiedzieć, że jest to oś, wokół której, czy w oparciu o której rozwija się inne zagadnienia. By go rozbudować i, i omówić, Tischner sięga do poglądów wielu myślicieli, takich jak Platon, mistrz Eckhart, święty Jan od Krzyża, Hegel i Kierkegaard. Niemniej szczególne miejsce przypada filozofom dialogu Rosenzweigowi i Levinasowi. Przy tworzeniu filozofii dramatu najwięcej odniesień dotyczy tego ostatniego. Stąd, gdy mowa o spotkaniu, to podstawowym słowem je opisującym jest levinasowska twarz. Rzeczy mają wygląd, ludzie mają twarze. To właśnie twarz innego stawia nas w krzyżowym punkcie świata i nie daje się opisać przy pomocy pojęć, którymi opisujemy rzeczy. A w konsekwencji domaga się innego języka niż język ontologii. Tym językiem dla Levinasa jest język etyki, dla Tischnera język agatologii. Powiedzielibyśmy zatem, że u Levinasa i Tischnera, choć w nieco innej postaci, mamy do czynienia z biblijnie udramatyzowanym platonizmem. Oznacza to, że Platon, a za nimi Levinas i Tischner, wyznają pogląd, że to nie byt jest zasadą dobra, ale dobro zasadą bytu.
Ale u Levinasa, zanim i Tischnera, dobro traci abstrakcyjny charakter, przybierając postać twarzy. U Levinasa twarzy sieroty, wdowy i cudzoziemca, u Tischnera twarzy osób biorących udział w dramacie wzajemności. Działanie dobra, stanowiące odpowiedź na takie spotkanie, budzi i drąży dobroć człowieka. Inaczej mówiąc, otwarcie na to, co nieskończone, to pewne pragnienie. Nie można jednak, co sugerują obaj współcześni myśliciele, otworzyć się na nieskończoność inaczej, jak poprzez twarz innego. Z kolei pragnienie dobra budzi się w człowieku, gdy napotyka jakąś postać biedy. Ale, i to Tischner podkreśla, tak pojęta idea nieskończoności ma sens pozytywny. W konsekwencji metafizyka, meta poza bytem byciem, staje się metafizyką dobra lub agatologią. Na marginesie dodam, że to rozumowanie jest przesłanką dla przeformułowania sławnego dowodu na istnienie Boga Anselma z Canterbury. Nie mamy tutaj czasu, by go szczegółowo omówić. Powiem tylko tyle, że tischnerowska interpretacja argumentu Anselma na tym polega, że tym, ponad co niczego większego nie można pomyśleć, jest właśnie absolutne dobro jako transcendens. Przez taką zamianę bytu nieskończenie doskonałego na absolutne dobro wychodzi się poza porządek ontologiczny ku agatologicznemu. Czyli inaczej mówiąc, Bóg jest absolutnym dobrem. No a skoro tak, to domknięciem powyższego rozumowania byłoby wymagająca dodatkowych wyjaśnień też teza, że istnieje, w cudzysłowie, byt absolutny, taki jak platońska idea dobra. Byt ten jest jednocześnie osobą, której ślady, znaki i działania, choćby w postaci łaski, widać, widać w świecie. Szczególnym miejscem ujmowania owego dobra są twarze ludzi żyjących w świecie i zmieniających się w czasie. To właśnie na tym poziomie, w horyzoncie agatologicznym, rozgrywa się ludzki dramat. Twarz wyłania się z tego horyzontu. W tym miejscu warto by zapytać, jaki w tej nowej perspektywie jest związek między tym, co dotyczy dobra, a tym, co dotyczy wartości, słowem między agatologią a aksjologią. Otóż gdy się śledzi uważnie filozofię dramatu i spór o istnienie człowieka, nie można odnieść wrażenia, że stanowisko Tischnera staje się coraz bardziej radykalne. Osiąga ona swój punkt kulminacyjny w opisie sytuacji nawrócenia, gdy dobro zostaje przeciwstawione wartościom. Tischner rozróżnia dobro i wartości. Mówi, wartości są tym, co pojawia się w świetle, są przedmiotowe, zakorzenione w sytuacji, dane do podziwu, jak piękno, do realizacji moralność. Dobro jest tym, co pozostaje w cieniu, jest nie z tego świata, co jednak kieruje światem wartości, co mi świeci, świeci dla mojego dobra. Dobro rodzi dobro. Koniec cytatu.
Dotknięcie przez takie dobro, wybranie izoluje człowieka od reszty. W tej sytuacji odkrycie wymiaru uczestnictwa właśnie w dobru zagraża uprzedmiotowienie w wartościach. Człowiek po tego typu doświadczeniu pyta dlaczego. Pytanie to zagraża jego dotychczasowej aksjologii. Świadomość ulega rozproszeniu, w tym, w którym świat wartości przeciwstawia się temu, co fundamentalnie dobre. Tischner sądzi, że człowiek w tej sytuacji musi się zbuntować przeciwko samemu sobie, a robi to w imię nadziei, czyli dobra umieszczonego w przyszłości. A zatem